Młody Smoczyński, mówią mi Smoku. Kleję te wersy od jednego roku. Chodzę zamulony na ogół, bo taki już mamy w stolicy protokół. Zamiast jechać po prostej, wychodzę zza rogu, gotowy do skoku w przód, kiedy nadejdzie mój czas, by osiągnąć spokój. O, lecz mam kilka przeszkód. Demony pragną crash testów mojej psychy, myśli kompulsywne tworzą przestój. Lecz wiem, co chcę robić, w chuju mam, co mówią oni. I nie przestanę, póki nie zdobędę szczytu. Piszę teksty jeden rok, wersy skwierczą niczym wok. Skoczę sam z klifów zbocz, kiedy będzie trzeba, bo piszę teksty jeden rok, wersy skwierczą niczym wok. Skoczę sam z klifów zbocz, kiedy będzie trzeba, bo będzie trzeba, bo piszę teksty, skoczę sam. Piszę tekst, skoczę sam. Bez ludzi wokół mnie byłbym nikim, trochę wyjebany w wyniki tych ruchów i to, czy nasze niki się znajdą na Oli, póki będziemy szczęśliwi. Lecz mamy te CV, by zajść tam, gdzie widzisz, wyjebać kompulsywne myśli i schizy i latać po niebie wbrew prawom fizyki, gdy inni się będą patrzeć i dziwić. Diabeł w oczach, kiedy patrzę w lustro, pełne pokoje, w których bywa pusto. Co drugi ruch, który robię, to uskok, bo nie chcę paść na ziemię razem z łuską. Piszę teksty jeden rok, wersy skwierczą niczym wok. Skoczę sam z klifów zbocz, kiedy będzie trzeba, bo piszę teksty jeden rok, wersy skwierczą niczym wok. Skoczę sam z klifów zbocz, kiedy będzie trzeba, bo będzie trzeba, bo piszę teksty, skoczę sam. Piszę tekst, skoczę sam.